szesnastego listopada w hali sportowej Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Żarach odbyło się podpisanie umów ze stypendystami.
Szanowni Państwo, nasz program stypendialny rozpoczął się w roku, w ostatnim roku pierwszej kadencji, jesienią dwa tysiące drugiego roku. Podpisaliśmy pierwsze umowy stypendialne. Tych stypendiów wtedy nie było wiele, ale, ale były one już wtedy skutecznym instrumentem, który, którego celem jest zachęcenie młodzieży, zachęcenie tej wybitnej młodzieży, która ma odpowiednie talenty, do ich rozwijania.
W kadencji dwa tysiące szóstym dwa tysiące dziesiątym zmodyfikowany został system stypendialny w powiecie żarskim. Dofinansowaniem zostali objęci również uczniowie szkół niepublicznych, a także dodano nową kategorię stypendialną – nauka zawodu. Ponadto wprowadzono zmianę, dzięki której o stypendium mogą ubiegać się uczniowie pierwszych klas szkół ponadgimnazjalnych za osiągnięcia z gimnazjum. Stypendium przysługuje także po spełnieniu kryteriów studentom pierwszego roku studiów.
Ale życzę Wam również, aby Wasze życie układało się jak najlepiej, jak najpogodniej, żebyście wszyscy spełnili swoje marzenia i swoje zamierzenia.
Chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić obecnych tutaj na sali Żarskiego Ogólniaka uczniów, stypendystów naszych szkół ponadgimnazjalnych i myślę, że zadowolonych i dumnych rodziców, którzy uczestniczą w tej dzisiejszej uroczystości, a słowa szczególnie ciepłe kieruję do moich rodaków z Lubska, stypendystów. Niewielka grupa ich jest, ale bardzo wyraźna.
W roku szkolnym dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym powiat żarski przeznaczył na stypendia sto tysięcy złotych. Stypendia Rady Powiatu przyznawane są w czterech kategoriach: nauka, kultura i sztuka, sport oraz nauka zawodu. Kwoty stypendiów wahają się od stu do trzystu złotych miesięcznie. W tym roku taką pomoc otrzyma siedemdziesiąt pięć osób.